Często możemy spotkać się, że rudosterki określa się mianem miniaturowych czy małych ar. Rzeczywiście, te ptaki, pochodzące również jak ich więksi krewniacy z Ameryki Południowej, zupełnie kształtem swojego ciała przypominają znane nam wszystkim duże ary. Gdybyście mieli kiedyś Państwo okazję obserwować w locie ary i rudosterki, to ptaki te w powietrzu wyglądają bardzo podobnie. Z tym, że ary w locie są bardziej dostojne, majestatyczne, natomiast rudosterki nieco szybciej machają skrzydłami i wydają zdecydowanie więcej piskliwych dźwięków. Ponadto ary przemieszczają się w niewielkich, składających się z kilku osobników grupach, natomiast rudosterki w dużych, liczących często kilkadziesiąt i więcej osobników stadach. Charakter rudosterek jest jednak odmienny niż ar. Nie są już takie dostojne, ale przypominają bardziej ruchliwe trzpioty, które muszą wszędzie wejść, wszystko zobaczyć i wszystkiego dotknąć. Rudosterki to ptaki niezwykle barwne. W tym przypadku musicie mi Państwo uwierzyć na słowo, dlatego że podobnie jak w innych przypadkach ptaków pokazywanych w papuziej telewizji, mamy do czynienia z osobnikami bardzo młodymi. Te tutaj nie mają jeszcze ukończonego trzeciego miesiąca życia. Dlatego właśnie są jeszcze stosunkowo mało kolorowe i dopiero po kilku miesiącach ich pióra nabiorą właściwych barw i specyficznego dla tych ptaków połysku, a na czubkach ich głów pojawi się kolor różowy, od którego wzięła się nazwa tych właśnie rudosterek. Rudosterka różowogłowa. Jak większość papug południowoamerykańskich, zwykle do lęgów ptaki te przystępują na przełomie roku. I w związku z tym są to jedne z pierwszych papug dostępnych wiosną, jako papugi młode, które najlepiej nadają się na ptaki do towarzystwa. Ponieważ jednak w naszym klimacie w okresie przełomu roku odbywanie lęgów w wolierach zewnętrznych jest absolutnie niemożliwe, dlatego tylko niewielka część tych ptaków, które trzymane są wewnątrz w pomieszczeniach, przystępuje do lęgów. Pozostałe odbywają je w okresie letnim i dlatego najlepszym okresem na zakup tych właśnie papug jest późne lato, wczesna jesień. Wtedy możemy spotkać takie właśnie dwu, maksymalnie trzymiesięczne ptaki, które najlepiej nadają się jako papugi do towarzystwa. Rudosterki zaliczane są do konur, a te uważane są niekiedy za ptaki dość hałaśliwe, wydające dźwięki, które są trudne do zaakceptowania w naszych domach. Jest to częściowa prawda, bo odnosi się głównie do ptaków wolierowych, nieoswojonych.
Jeżeli mamy konury ręcznie wychowane, które od początku są ptakami do towarzystwa, to z czasem ich dość nieprzyjemne dźwięki zanikają, a pojawiają się te naśladowane, zapożyczone z otoczenia, które są absolutnie do zaakceptowania. W przypadku rudosterek ich naturalnie wydawane dźwięki nie są tak głośne i trudne do zniesienia dla ludzi jak w przypadku innych konur. A jeśli będą to ptaki ręcznie wychowane, ptaki od początku mające bliskie związki z ludźmi, to naprawdę nie są hałaśliwe, chociaż powiedziałbym szczebiotliwe i posiadają całkiem niezłe zdolności naśladowcze. Podobnie jak wszystkie konury, może nie potrafią tak dobrze naśladować dźwięków ze swojego otoczenia, jak na przykład niektóre amazonki czy żako. Jednak te malutkie papużki potrafią naprawdę zadziwić nas swoimi zdolnościami. Rudosterki bardzo łatwo nawiązują kontakty, świetnie bawią się z dziećmi, są wszędobylskie, troszkę może z ADHD, ale to jest zaleta tych właśnie małych, ciekawskich, wszędobylskich ptaszków, które potrafią wnieść bardzo wiele radości w nasze codzienne życie.